Ładnie wyglądamy?
No ja nie, na pewno. Cześć!
Cześć!
Słuchajcie, już wiemy, że trzeba poprosić Was od razu o subskrypcję, czyli o łapki w górę bądź łapki w dół.
Więc
Prosimy o tę w górę.
jest subskrypcja, dziewczyno. To są lajki i dislajki. Taki z ciebie youtuber, Jezus Maria, jak kucharka zupełnie. Dobra, więc generalnie rzecz biorąc,
Wiesz co, dobrze, nigdy nie zjesz mojego obiadu. Od tej chwili.
wcale nie chcę. A co to jest subskrypcja?
To musisz followować drugą osobę.
No to musicie nacisnąć subskrybuję.
Subskrybować.
Będzie nam bardzo miło i to nam pomaga rozwijać nasz kanał. Dzisiejszy odcinek postanowiliśmy zatytułować...
<laughs> Maciek, ty wymyślasz tytuł, ja nie mam pojęcia.
A się przygotowałeś do pracy? Zatytułowaliśmy ten odcinek Granice hańby, czyli
Jesus Christ.
będziemy mówili o tym wszystkim.
Czyli czego nigdy nie pokażemy w necie.
Czytaj je, no.
Chyba.
Czyli chcielibyśmy Wam opowiedzieć o rzeczach, o które często nas prosicie, albo i nie prosicie, a my wyprzedzamy fakty i od razu uprzedzamy, że no, o pewnych rzeczach w internecie, a zwłaszcza na YouTubie, nie będziemy mówić, albo ewentualnie tego nie pokażemy.
Tak.
Chyba. Ponieważ sytuacja się zmienia dynamicznie i może się okazać, że nam się zmieni. Nie będziemy mówili o naszym
Ty naprawdę chcesz to tak pogrupować?
pożyciu.
A co dla ciebie oznacza pożycie?
Chodzi mi o to zbliżenie, no.
Naprawdę ty to napisałeś?
No, wypisałem sobie, żeby być przygotowanym. A co, ty chciała freestyle tak lecieć cały czas?
Co napisałeś?
O naszym pożyciu.
Równie dobrze mogłeś powiedzieć o para para, no.
No dobrze, o bara bara nie będziemy rozmawiali.
Albo...
No a co jak miałem to napisać?
Mój mąż naprawdę zmienia się w księgowego.
O seksie, o bzykaniu?
Przepraszam, nie ujmując nic księgowym, po prostu stary, no jak mogłeś coś takiego wypisać?
A jak miałem to nazwać?
No nie wiem, o intymnych relacjach, o naszej intymnej relacji.
O naszej intymnej relacji. Znaczy na pewno tego wam nie pokażemy. No nie będziemy zdradzali szczegółów takich rzeczy.
Nie no ej, no nie mówimy o takich rzeczach, no w ogóle...
No, no chyba że jakieś tam niuansiki w ramach żartów.
Maciek!
Ale w ramach żartów?
Ale to są, nie, to są zwykle uszczypliwości w drugą stronę, nie zdradzamy żadnych tego typu rzeczy.
Ale to są... Tak. Ale powiedz dlaczego?
Dostaliśmy jakiś czas temu jakąś propozycję wzięcia udziału, no to co robisz takie oczy?
Ale co? Z seksem?
No tak, tak, z koncernu, który zajmuje się jakby tymi tematami i ja powiedziałam, ale błagam, proszę pana, no po to jesteśmy osobami, że tak powiem, które chronią pewne rzeczy, nie po to, żeby o nich mówić, no i stary, no ja uważam, że tak musimy robić, a nie, że ty teraz robisz jakieś oczy.
A, to... No dobrze, okej. Nie, no dobra. Nie no, ale generalnie... Nie no, jest jakaś granica hańby. Jest jakaś granica hańby i tej granicy hańby nie chcemy przekraczać.
Nie, nie przekraczamy i nie będziemy przekraczać nigdy, a nie chyba.
Dobrze. Kolejny temat, wypisałem sobie.
Nie.
Nigdy nie pokażemy naszych dzieci. I tutaj jest słowo chyba...
Janka, która ma w tej chwili 11 lat, prosiła nas o to, żeby może sama mogła zadecydować, jak będzie miała, nie wiem, lat 15 czy 16.
Ja powiedziałem, że 15 musi mieć.
Tak, natomiast my nadal utwierdzamy się w przekonaniu, że nie warto pokazywać swojego dziecka z wielu względów.
Ale inaczej, nie krytykujemy tych, którzy pokazują.
Nie, absolutnie nie krytykujemy.
To nie o to chodzi, tylko po prostu to chyba głównie chodzi o to, że na przykład mam znaną mamę. Pamiętam, że w dzieciństwie nie było mi z tego powodu fajnie. Ludzie się na przykład wyżywali za różne rzeczy na mnie.
I uważamy, że im dłużej nasze dzieci będą anonimowe, tym będzie im w życiu łatwiej pod takim względem, że same na siebie, a poza tym nikt nie będzie ich oceniał przez nas pryzmat, bo zdajemy sobie świetnie sprawę z tego, że są ludzie, którzy nas nie lubią.
Dla nich lepiej. Będą pracowały na siebie. Tak. Jest bardzo dużo takich ludzi.
Znaczy więcej osób nie lubi Joasi niż mnie, no ale to jest oczywiste.
Tutaj też pojawiają się komentarze. <laughs> Ja też utwierdziłam się w tym przekonaniu, od kiedy prowadzę sociale i od kiedy raz na jakiś czas wrzucam zdjęcie dziecka, ale tyłem i spotykam się z taką agresją wobec osób, które uważają, że jak wrzucam zdjęcie, to powinnam przodem albo w ogóle, to utwierdza mnie w przekonaniu, że robimy dobrze.
Dobra. Kolejna rzecz. Nigdy nie pokazuję... Znaczy...
Pokazujmy. Tfu, tfu, to pytyczycikę.
To. A idź w cholerę.
Ale powiedz pytyczycikę.
Pytyczka.
Ale nie, powiedz pytyczycikę po szybko.
Pytyczki, pytyczki. Ach, chrzanie to! Nigdy nie pokażemy gołych siebie na golasa, o tak. Nie będziemy występowali nago.
Puściłam w tamtym roku zdjęcie w kostiumie kąpielowym i były takie komentarze, że jestem nago.
Chodzi ci o to zdjęcie, co ci siurek wystawał na forcie?
Miałam zdjęcie tyłka i bardzo dużo było takich komentarzy. Pań, a po co ty tą gołą dupę pokazujesz?
No to ja nie wiem.
To gdzie jest granica, stary?
No pokazywanie piździoszki i cycków. Albo u mężczyzny siurka.
Czyli jakby wchodzimy cały czas w ten sam temat. Nie zrobiłam Playboya z jakichś powodów i go nie zrobię.
No ale może ci się zmieniło na starość, bo uznałaś, że teraz jesteś taka hot stuff, że w ogóle się pokażesz.
Nie.
My jesteśmy wbrew pozorom bardzo wstydliwi.
I nie. To prawda.
No właśnie. Dlatego nigdy nie wystąpimy nago. Kolejna rzecz, której nigdy nie pokażemy w socialach, jest mieszkanie. Znaczy nasz dom. Znaczy wnętrze.
Pokazujemy jedną ścianę z cegły, pokazujemy drugą ścianę biblioteczki i trzecią tutaj.
Tak,
I to jest wszystko, co pokazujemy.
znaczy pokazujemy, znaczy mamy specjalnie wyselekcjonowane miejsca.
A mamy dom. Tak. Nie, przepraszam, łazienkę pokazałam, ścianę łazienki.
No nie, ale to jest nam potrzebne do tego, żebyśmy móc się komunikować z wami.
Nasza przestrzeń jest naszą przestrzenią, a mamy naprawdę chciałabym bardzo wam się pochwalić, jak sama je urządziłam, bo ja sama urządziłam.
I to nie dlatego, że mamy coś do ukrycia. Ale dobra, ale okej. Chodzi nam o zachowanie odrobiny prywatności.
Nie zrobimy tego.
No wiecie, no żeby nasze dzieci miały swoją przestrzeń i tak dalej. Ale jest jeszcze druga bardzo ważna sprawa. Mamy taki twórczy...
O co ci chodzi? Nie, to nie jest twórczy bałagan, po prostu mamy dzieci, które non-stop... Słuchaj, ja to sprzątałam, zobacz, jak to wygląda, no. W ogóle nie o to chodzi.
A widzę, że poruszyłem, że tutaj ugodziłem twoje kobiece...
Nie, dlatego, że nie pokazujemy tego, czego nie musimy pokazywać już, no.
Bo nie pokazujemy. Bo nie pokazujemy. Dobra. No dobra, ale druga rzecz, której nie pokazujemy zasadniczo, to nie pokazujemy naszych samochodów.
Mamy potworne bałagany w samochodach i nie wiem, kto gorszy. Ja uważam, że Maciek, a Maciek uważa, że ja. Ja tam wożę na przykład do sesji ciuchy i one są tak zgrumolone i to są ciuchy. A mój mąż wozi na przykład rzeczy po sporcie i zapomina o nich, więc ja nie wiem, co jest gorsze, ale sami sobie odpowiedzcie na to pytanie.
Kolejna rzecz, której nie pokażemy, albo właściwie nie zaprezentujemy na naszych socialach, znaczy nie nagramy na poważnie razem piosenki.
Ja jestem osobą, która skończyła pierwszy stopień szkoły muzycznej. Jestem osobą wykształconą trochę muzycznie. Jestem osobą, która ma
No, słucham cię uważnie.
Już jest i już po prostu ma taką złośliwość w sobie, że mi się dalej nie chce tego. Naprawdę mam słuch, ty.
Ale kto ma złośliwość w sobie? A nic nie zrobiłem.
Naprawdę mam słuch. Od dzieciństwa śpiewałam i nagle poznałam tego chłopa, który mnie po prostu zablokował.
Boże święty, stoję, patrzę jak tuszy, a...
I ja z nim niczego nigdy nie zrobię.
Insta nocka, insta baja, dzisiaj jest Mikołaja, do podusi przytul łóżko, na ekranik patrz maluszku, gdy...
I nawet po tym nagraniu mój mąż przyszedł i powiedział: no i co, fajnie było śpiewać jak żaba. Zawsze jak się denerwujesz, to śpiewasz jak żaba.
Nic takie...
Maciek, tak zrobiłeś i tak powiedziałeś.
To córka ci zarzuciła.
Ale przepraszam, zrobiłeś to wcześniej, ty.
Nie, ona to powiedziała, a ja tylko no, nie śmiałem dziecku zaprzeczyć, że nie ma racji.
Wiesz co, Maciek, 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 nigdy w życiu za żadne pieniądze nie wystąpię w jego programie.
No powiedzieć, że nie, nie masz racji.
O.
No tylko dlatego, że ja go prowadzę.
Rzecz.
Wszystko jest kwestią pieniędzy.
Nieprawda!
Oj tam, oj tam.
Maciek, nieprawda.
Dobra, dalej. Nie pokażemy naszego filmu z wesela. Pierwszy podstawowy problem, bo nie mieliśmy operatora ani kamerzystów. <laughs> Ale właśnie to jest ta część przestrzeni naszej życiowej, którą wolelibyśmy zachować dla siebie. Nie pokażemy wam filmu z naszej, a właściwie z mojej 40. Jasia mi zorganizowała genialną imprezę, niespodziankę. Myślałem, że jestem w pracy. Przyjechałem poprowadzić event, a tu się okazało, że była mega impreza.
No totalna akcja, totalna, naprawdę.
No cudowna, naprawdę to kochanie, naprawdę muszę ci powiedzieć, daj buziaczka, no. To jest, przecież to nie jest jeszcze seks przecież.
Pierwszy publiczny buziak. Pierwszy publiczny buziak.
W każdym razie nie możemy wam pokazać filmu z tej imprezy, bo on mnie skompromituje.
Nie. Wiecie co, bo to jest tak, że tak bardzo cieszę się, że pewne rzeczy mogłam zatrzymać dla siebie i tak bardzo cieszę się, że ta impreza wyszła. Tak bardzo cieszę się, że nigdzie nie publikowałam niczego w związku z tą imprezą i że wszyscy goście, a mieliśmy tam ponad 200 osób, zostawili te informacje dla siebie. Tak samo było z moim baby showerem. Ja miałam ponad 40 babek, słuchajcie, i wiele innych rzeczy. I słuchajcie, ja chętnie bym się z wami tym wszystkim podzieliła, ale też pamiętajcie, że fajnie jest mieć odrobinę swoich bliskich momentów i zachowywać je po prostu dla siebie. O.
Tak, jest jedna bardzo ważna rzecz, której wam nigdy nie pokażemy na naszym kanale, ani na żadnych naszych socialach.
Boże, już się boję.
Nigdy wam nie pokażemy, jak się kłócimy tak na serio. Te nasze takie delikatne utarczki, to jest zaledwie przystaweczka. Jak u Amaro taka ta najmniejsza potrawka.
Molekuły emocji zostawimy dla siebie.
O, przygotowałaś się, czy to gdzieś czytałaś?
Nie, ale no nie, no powiedziałeś o... Przecież to kuchnia molekularna, no.
Że Amaro to molekuły. No tak, dobrze, okej.
No dobrze, dobrze.
Dobrze.
Wiele z was tutaj, głównie tutaj komentuje, ale też trochę po domówkach u Dowborów, komentuje, że ja jestem głośna, że ja krzyczę.
Kochani, nie tylko ja w tym domu podnoszę głos. Mój mąż potrafi pana od na przykład kablówki, który dzwonił do niego wielokrotnie, albo pana z firmy.
To nie jest pan od kablówki, nie, przepraszam bardzo, no nie są panowie od kablówki.
No to...
Ja jestem właściwie bardzo rzadko zdenerwowany, ale nic mnie tak nie wkurza, jak ludzie, a właściwie, przepraszam bardzo, firmy, które dzwonią do mnie 70 razy tygodniowo, żeby coś mi sprzedać.
Ale jak on wyprowadza ludzi z równowagi?
Ja im za każdym razem mówię, żeby mi tego nie sprzedawali.
Ale on to robi, w taki sposób, że ci ludzie potem na odwyk muszą iść, nie wiem, muszą się leczyć psychicznie. Powiedz, co ostatnio zrobiłeś panu?
Co zrobiłem?
Poczekałeś, aż on wypowie wszystkie słowa
Całą tą formułkę, że chcielibyśmy panu sprzedać...
i zbluzgałeś go tak, że pan się wyłączył w trakcie, jeszcze powiedziałeś parę niecenzuralnych słów.
Nie. Nie, ja wczoraj, to jest nieprawda.
Maciek, mój mąż nie puścił kloaki.
Bo ja nie krzyczę.
On zrobił to w tak perfidny, chamski, bezczelny, miażdżący sposób, że ja na miejscu tego pana zrezygnowałabym z pracy.
Ja nie krzyczę. A co ja takiego powiedziałem?
Tak zrobiłeś.
Ale co ja zrobiłem panu?
Słuchajcie, tak czy inaczej, mój mąż jest mnie wart. Po prostu. I na tym zakończmy.
No właśnie, dlatego, że musimy to skończyć, ponieważ wszystko wskazuje na to, że za chwileczkę ta przystaweczka, którą wam prezentujemy, zamieni się w bardzo obfity posiłek i to nie będzie tylko obiad, ale i kolacja.
Zaraz się pokłócimy.
I uwierzcie mi, nie chcielibyście być tego świadkami.
Dziękujemy Wam bardzo. Subskrybujcie.
Pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach, o dislajkach, czyli łapki w górę, łapki w dół i komentarzy.
Jak dislajkach, to też piszcie, dlaczego Wam się nie podoba.
Tak. Tylko już nie piszcie o tym, że mam nos taki, a nie inny.
Tak, ale jeżeli napiszecie, że to wszystko jest wyreżyserowane, no słuchajcie, no niestety, no.
No nie ma reżysera, bo nas nie stać. Trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa.